Pewnie większości osób oglądających ten film udało się przetrwać 99 nocy w lesie na Roblox, ale pewnie nikt z was nie przetrwał 99 nocy w lesie, ale w Strongholdzie. Nie widziałem tego ani na polskim, ani na zagranicznym YouTube, a więc chcę wam tylko przedstawić zasady. Po pierwsze, jeśli ognisko zgaśnie, to mogę wejść na jego teren, żeby je rozpalić. Po drugie, mam 10 dni na przygotowania. Po trzecie, gram z kolegą. Dobra, no to tutaj idziemy po węgiel. Tup. Drewno. Ogólnie to wziąłem tam kolegę, z którym... Tak, wam tu ładnie wytłumaczył, mamy 10 dni na przygotowanie. Tutaj jest ognisko. Mamy 10 dni na przygotowanie, żeby ten challenge był w ogóle możliwy. A potem już tylko w Strongholdzie. Tak naprawdę to Wejtor bym rozpalił ognisko i zajął się łóżkami. Skrzyneczka. No, mam nadzieję, że bandaż mi wyleci. I ogólnie to będzie dosyć mocna baza. O, też w sumie git. Że to będzie dosyć mocna baza, bo na pewno ją postaram się drzewami przykryć. I w Strongholdzie jest taki jakby pokój mały. I ogólnie ten film na pewno jest inspirowany. W sensie, w sumie na ten pomysł, żeby to było w Strongholdzie, wpadł Wejtor, ale jakby to jest sporą ilością filmów inspirowane, bo tak naprawdę dużo było filmów podobnych tego typu. O, dwa bandaże, dwa bandaże. O, żelazne ciało. A gdzie ty jesteś? A tu. Uuu. Crafting 2 potrzebne. No też tak myślę, na pewno to łóżko kolejne. Trzy. To chwila, to farm ploty. Najgorsze jest to, że każdej nocy jeleń będzie głodny. Okej, widziałem tam Stronghold, a więc będę miał gdzie nagrać ten film. Nie wiem, czy wy go widzieliście, no ale jest tam, a więc dobrze.
A, najlepszy hiker. Dobra, nie jest zła. Fajnie, jakby wyleciał Strong Axe. O, Oil Barrel. Co jest? No way. Oil Barrel! Dobra, jest. Zaraz to wrzucę, jakby co. O. Jest. Co to jest? Co ty teraz masz? Ale nie, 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 nie. Mogłeś to postawić bardziej w stronę stronko. A nie, jest dobrze w sumie. Dobra. Załatwić ich tylko. Ten strzelający najpierw. Najpierw. Tutaj mamy killboxa. Dawaj ich. Jest. Dobra, myślę, że tutaj odpowiednio będzie zacząć. Dziecko. A więc oficjalnie w sumie idę po ciebie. A, szybko wychodzę, wychodzę. Dobra. Oficjalnie nie. Wiem, szkoda właśnie. Ale dobra, ile ty masz farm? Nie wiem, dużo. No przecież to pokazuję. Za chwilę, bo mi się coś wydaje, czy tak jest? Dobra, na szczęście mamy dostęp. Chwila, daj mi te farmy, daj mi te farmy. Ja je postawię wszystkie. Jednego tu. Ja je tutaj stawiam, bo tutaj będzie jakby granica naszej mapy. O kurde, ich się nie da już na sobie, da? Dawać. No daj. I ogólnie, widzowie, myk polega na tym, że tutaj da się wejść tylko. E, dam C. Dwa. No. I jesteśmy tutaj. Po prostu. Dobra. A czemu mi chcesz zepsuć plan?
O! Ej, mogę ja sobie otworzyć tego najlepszego chesta? Ok, to dzięki. I uwaga, piła motorowa! Let's go! Dobra. Kurde. Jestem centralnie na granicy. O! Jestem. Wydaje mi się, że możemy mi to zaliczyć, że jakby. Ty, tu jest najlepsza skrzynka. Dosłownie za Strongholdem. I druga piła. Co jest? Zaraz ci ją dam. A! O ile przeżyję. Dziękuję ci. To chwila, to dam ci tą piłę. Ale dwie. O, tutaj masz. I sobie też otwórz. Co wyleciało? Strong Axe i Diax. No dobra. Nie można narzekać. Ja tutaj właśnie chcę wejść. Kosa. Co to jest? Wypadło mi. Co to jest? To jeszcze mogę rzucać. Da. Ojej, oj. Pomogę. Ej, kurde, ale w sumie tak sobie pomyślałam, że zużyłem nasz ostatni bandaż. O kurde. No to mamy problem.
Taką sowę tam masz, a sowa jest niegroźna, wystarczy się nie ruszać. I ci mówiłem, żebyś szedł za strzałkami, w sumie tam do ciebie pójdę. Kurde, słabo. Okej, no to udało mi się to nagrać. Kolega tutaj leży, chciał dotknąć trawy. No i się po prostu udało. No to co? Nara, widzimy się w następnym filmie.